Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na haul kosmetyczny. Część rzeczy będzie prezentowa, część rzeczy będzie kupiona przeze mnie. Także mam nadzieję, że się streszczę, bo troszeczkę tego jest. A i tak taka malutka część jeszcze idzie w paczce do mnie, ale stwierdziłam, że już tyle jest tych rzeczy, że powinnam nagrać ten haul i wiecie, ogarnąć, poukładać to. Także róbcie sobie herbatkę, kawkę i zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać za oknem, <laughs> jak zwykle się tłumaczę, ale jakieś ciężarówki, autobusy i nie wiadomo co jeszcze. Także przechodzimy może najpierw do tych kilku rzeczy, które nie są prezentami, a potem już przejdziemy do całej reszty. I od czego sobie zaczniemy? Może od pudrów, dlatego że tak jak Wam wspominałam we wcześniejszym vlogu, ja tak w końcówka listopada, ogólnie listopad, staram się wszystko tak zdenkować, żeby w grudniu na świeżo sobie kupić tak dużo rzeczy w Polsce, porobić zapasy. No i pokończyły mi się wszystkie pudry. Wszystko, totalnie wszystko, dlatego no kilka tych pudrów będzie, cztery, tak, cztery pudry. No i dwa z nich kupiłam sama. Obydwa były na promocji i pierwszy to jest Eveline Wonder Match z tym ametystowym pyłkiem. On jest praktycznie bez koloru. Tutaj widzicie, jak u mnie na twarzy wygląda, chociaż nie powinnam się przybliżać, bo mam całą połuszczoną twarz, ale to już potem przejdziemy do tego. I on wygląda tak, że mamy tutaj ten wacik, puszek, otwiera się go tak i tu jest siateczka. I z jednej strony to jest fajne, a z drugiej strony no troszeczkę się trzeba naciapać, żeby ten produkt wydobyć, ale jakoś tak specjalnie mi to nie przeszkadza. I właśnie ten produkt, jeszcze puder znam, są porównywane do tego pudru z Hourglass. Nie miałam tego Hourglass, więc nie wiem, ale te dają takie satynowe, lekkie wykończenie na twarzy. Absolutnie nie jest to mat. Ładnie utrzymują makijaż, aczkolwiek jeżeli mam taką przetłuszczającą się cerę w tej strefie T mocniej, na przykład, nie wiem, latem, to nie sądzę, że to by dało radę. Ale teraz zimą na całą twarz spokojnie. A tutaj mam sławny puder z Rosie i on też był na przecenie, kupiony w Kontigo, bo to chyba jest marka, nie wiem, tylko w Kontigo chyba dostępna. No i właśnie w Kontigo była bardzo fajna akcja w grudniu, każdego dnia w grudniu do chyba 24 albo do końca roku, nie pamiętam, chyba taki kalendarz adwentowy, czyli do 24. Na każdą markę było minus 50% i ten puder też wyszedł tam 30 parę złotych, chyba nawet mniej niż ten z Eveline, on też był na promocji, też za jakieś tam 30 z haczykiem, ale fajne pudry mogę polecić. Kolejna rzecz to rzecz, którą już miałam, zdenkowałam i jest to Multitasker, korektor z Rimmela. Uwielbiam ten korektor, jest zastygający, dobrze kryjący, dlatego wystarczy mi go naprawdę malutka ilość pod oczami, czy tam gdzieniegdzie. Tu może nie będzie widać, ale ostatnio mam taki problem, że jak się podrapię, to zostają mi takie czerwone kropki.
I zatuszowałam to sobie na tym korektorem właśnie na szyi, bo się podrapałam. Nie wiem, mam nadzieję, że równomiernie to rozprowadziłam, ale naprawdę jest bardzo fajny korektor, tylko nie można z nim przesadzić, bo no jednak on jest dosyć ciężkawy. Jest dosyć ciężkawy, ale ja go biorę naprawdę w bardzo małej ilości, przez co jest wydajny. No i też super, że mają aż takie jasne <laughs> odcienie. Powróciłam do podkładu Pretty Natural i to jest podkład z Essence. I chodziły słuchy, że w ogóle ten podkład będzie wycofany chyba w Polsce, nie wiem, ale chyba nie jest. Bardzo fajny podkład, też super, bo zazwyczaj jak ja kupuję jakiś podkład, nawet najjaśniejszy, to i tak muszę go rozjaśniać. A tu jest 010 Cool Porcelain i nie muszę go rozjaśniać, jest idealny, <laughs> idealny dla mnie. Kosztuje tam dosłownie kilka euro, już nie pamiętam, 6 chyba euro. Tak się prezentuje, ale z tego właśnie co oglądałam filmy na YouTubie, to jednak bardziej sprawdza się on dziewczynom z cerą taką mieszaną, tłustą, nie bardzo tym cerom suchym. Także tak w razie co wspominam, ale naprawdę jest warty przetestowania. Kolejna rzecz to jest maseczka, do której już nie wiem, w której sztuce powróciłam. No nie wiem. Kilka na pewno miałam. Też jest wydajna. To jest maseczka ze Skin 79. Ta zielona, oczyszczająca. Ja nakładam ją tak, że trzymam ją tak, nie wiem ile tu jest w ogóle powiedziane, 5-10 minut, no to tak z 10 minut ją trzymam. A potem biorę sobie wacik, moczę ten wacik i delikatnie robię taki masaż twarzy, bo ta maseczka ma takie jakby drobinki i czujecie, jakbyście sobie taki delikatny peeling zrobiły, także naprawdę mega, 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 bardzo Wam polecam. Coś, co też kupiłam z polecenia, bo tam obserwuję kilka profili na Instagramie włosowych, chociaż ja włosomaniaczką nie jestem, nie znam się za bardzo, dlatego patrzę na inne kanały, inne konta na Instagramie. No i właśnie była bardzo polecana ta maska z Isany. W ogóle dużo produktów z Isany zauważyłam, że jest polecane, co mnie dziwi, bo nie wiem, ja zawsze myślałam, że Isana to jest taka marka własna, ale taka średnia jakościowo, a widzę, że coraz więcej tych produktów dziewczyny polecają, także się skusiłam i super jest ta maska. I to jest w ogóle 3 w jednym chyba. Tak. 3 w jednym. Ona... Tylko jest mały problem. Tutaj się przekręciło to opakowanie, mimo że jakoś mocno tego nie zakręcałam, więc no słabo trochę. Jest dosyć gęsta. Ja bardzo lubię takie gęste odżywki, maski, bo są po prostu wydajniejsze, nie ciekną po tych włosach. Ma bardzo przyjemny, ale słodki zapach i można ją używać jako, wiecie, odżywkę, maskę, ale też można na sucho. Tylko trzeba uważać, bo ja mam włosy średnio porowate i jak za dużo tego nałożyłam, to miałam takie obciążone te włosy. No ale jak widzicie, ja nie mam teraz wyprostowanych kompletnie nic, tylko po prostu są umyte, nałożona była właśnie ta maska i troszeczkę olejku. Także uważam, że naprawdę bardzo, bardzo fajna. A teraz widziałam, nie wiem co prawda do kiedy jest ta promocja, ale widziałam, że jest promka właśnie w Rossmannie i ona jest jakieś tam też grosze, 8 zł chyba, a mega, mega Wam polecam. No i ostatnia rzecz, którą sobie kupiłam sama, Boże, 6 minut już gadam, jeszcze tyle rzeczy jest.
To nie pamiętam kiedy ostatnio to kupiłam. I to jest komforter z Lusha. Nie wiem właśnie, czy Lush jest w Polsce. Czy jest w Polsce, czy ma wyjść do Polski? Nie wiem. W każdym razie u nas teraz niedaleko w centrum handlowym otworzyli właśnie Lusha. Ja ogólnie rzadko korzystam z wanny, tylko zazwyczaj to wiecie, prysznic, prysznic, non stop prysznic. Ale jak mi się tak właśnie zachce, to sobie tak myślę, ale bym sobie tak wrzuciła tego komfortera kawałek. No i w końcu wzięłam, to jest taki mój ulubiony zapach, on jest bardzo cytrusowy, z jakimiś takimi cukierkami, nim dwa mi się kojarzy. Ja bardzo lubię te komfortery, bo one dają pianę, za kulami nie za bardzo przepadam, bo nie dają piany, a pięknie pachnie. Jak będziecie w Lushu, to bardzo, bardzo polecam. Patrzcie, jak to światło się zmienia, matko kochana. Dobra, zaczynamy. Dostałam dwa zestawy i w pierwszym z nim to zostało mi już tylko dwa produkty, bo dostałam właśnie na święta od mojej przyjaciółki zestaw z Ritualsa. Ja wąchałam ten zapach, ale nigdy go nie miałam, a jest bardzo fajny, szczególnie taka wiosna, lato, bardzo świeży i jest to Karma. Ta seria z Karmy i tutaj mam balsam, peeling, zużyłam już piankę i patyczki stoją jeszcze w łazience. Bardzo ładny, świeży zapach. Te peelingi z Ritualsa też są spoko, tylko właśnie będzie czuć, nie. Tak staram się Wam jeszcze opisać może. No jest taki, z latem mi się kojarzy, taki rześki, ale pachnie jakby czystością, trochę może jakiś tak cytrusowo jakby. Bardzo, bardzo przyjemny zapach, świeży. I co mówiłam? Że patyczki stoją w łazience i co? Nie wiem. Aha, że te peelingi są bardzo fajne, bo miałam właśnie z tej serii różowej, czy tej białej. Tylko nie podobał mi się scrub z tej serii czerwonej, bo on był taki mentolowy. Nie wiem dlaczego. Do tego jeszcze nie próbowałam, więc nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie fajny. Potem co do zestawów, drugi zestaw, też właśnie nie mam opakowania już, to dostałam na święta zestaw z perfumami i też muszę dokończyć nagrywać denko, bo tam też Wam pokazywałam, że miałam tego budzika. Uwielbiam ten zapach, kocham, po prostu jest taki słodki, otulający, kobiecy, mega, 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 uwielbiam. Tu jest taka miniaturka jeszcze, nie wiem, tam 10-15 ml i balsam do tego. Trochę muszę przyspieszyć, bo wiecie, będzie godzinę trwał ten film. Dobra, jak już idziemy tak z zestawami, to gdzieś mi się wyświetliło, nie wiem, czy na YouTubie, czy na Instagramie, że dziewczyny zachwalały bardzo tą markę ph Doctor. No i właśnie dostałam też od Mikołaja tutaj taką emulsję myjącą do twarzy, która jest bardzo delikatna, prawie bezzapachowa. Te produkty bezzapachowe, one mają taki specyficzny swój zapach moim zdaniem, ale nie czuć żadnego takiego konkretnego, tylko taki właśnie zapach produktu bezzapachowego. Jedyne co, to No nie pieni się, bo to jest emulsja tak jak mleczko, tylko jest bardzo rzadkie i troszeczkę mnie to denerwuje, że tak spływa po twarzy, ale jest ultra delikatne. Ja to używam do mycia porannego, bo jednak wieczorem lubię coś takiego mocniejszego, co się pieni, ale do skór wrażliwych, właśnie delikatnych też widziałam, że bardzo dużo dziewczyn z różnymi w ogóle problemami skórnymi używa tej emulsji, także warta zainteresowania jest. A drugi produkt, one są w takich właśnie białych opakowaniach, bo to jest ta biała seria. Drugi produkt to jest krem lipidowy chyba się nazywa. Lipidowy krem do twarzy, tak, bezzapachowy, zmniejsza rozszerzone pory, kuracja lipidowa. I on jest bardzo fajny, ale dla mojej cery na wieczór, bo jest taki dosyć treściwy, ale fajnie daje takie uczucie takiego opatrunku na twarzy, ale wydaje mi się, że pod makijaż to u mnie by raczej nie zdało... Nie zdało co? Nie zdało egzaminu. <laughs> No ale zobaczymy. Zobaczymy, bo nie próbowałam. W każdym razie na noc jest bardzo fajny. Co do kremów. To dostałam również krem, który bardzo chciałam ze Skintry i jest to Let Your Skin Drink Up. I jest bardzo fajny, bo jest tutaj pompeczka, jest już mniej treściwy niż ten lipidowy krem. Aczkolwiek na przykład latem nie wydaje mi się, żeby on byłby dobry pod makijaż też dla mnie, ale wieczorem sprawdza się ekstra, ta skóra jest taka rozświetlona, czuć takie, że jest ten krem taki odżywczy, bo wiem, że jest jeszcze wersja jeszcze bardziej bogata i tam jest chyba Let Your Skin Fit On chyba? Coś takiego, aczkolwiek ta dla cery mieszanej i tłustej wydaje mi się, że ekstra. Ekstra, w ogóle ta marka bardzo mi się spodobała. Co do tej marki, o, to mam tutaj peeling i właśnie po tym mam taką przesuszoną skórę twarzy, ale bardzo go polecam. Ja go, ogólnie te produkty w większości stosuję już miesiąc, niektóre ponad miesiąc, bo wiecie, nie wprowadzałam wszystkiego na hura, bo bałam się, jak ta moja skóra zareaguje, ale mniej więcej miesiąc. No i na początku w ogóle to jest napisane, żeby go używać na 10 minut nałożyć. Tak, na początku ja się w ogóle bałam, bo miałam tylko raz, to jest peeling kwasowy, a miałam peeling kwasowy robiony tylko raz i to w ogóle w salonie. A sama sobie nigdy nie robiłam peelingu kwasowego. No i nałożyłam pierwszy raz go na 3 minuty, potem chyba na 5, ja go robię co tydzień, potem chyba na 7 i teraz nałożyłam na 10 właśnie. I po kilku dniach widzę, że ta moja skóra jest taka łuszcząca się. No ale tak może być po takim peelingu. W każdym razie jak go zrobicie i następnego dnia, nawet po zmyciu już widać, po prostu macie Taki efekt, taki glass skin, tak normalnie ta cera się aż błyszczy, odbija światło, no po prostu wygląda przepięknie. Tylko, no mówię, nie wiem, jak to jest z cerami wrażliwymi, on mi nic, żadnej krzywdy mi nie wyrządził, absolutnie nic mi nie piekło, takie lekkie, delikatne mrowienia na twarzy czułam, ale nie miałam cery ani podrażnionej, ani czerwonej, tylko mówię, teraz jak potrzymałam te 10 minut, no to widzę, że po kilku dniach ta skóra się łuszczy, no ale to ponoć jest właśnie normalne przy kwasach. Co do kwasów, to mam jeszcze tonik żelowy z Lynia. Jest to tonik właśnie z kwasami, tylko on jest z kwasem laktobianowym, pantenolem i niacynamidem. I to ma być taki tonik, który nie jest podrażniający dla skóry, tylko wręcz przeciwnie, on uspokaja, nawilża, bo kwas laktobionowy właśnie bardzo nawilża. Jedyne, co mi w tym przeszkadza, to po nałożeniu on jest, w ogóle jest to napisane, że on jest żelowy, ale jest dosyć lejący. To mi jakoś tam nie przeszkadza, ale przeszkadza mi, że skóra jest taka lepka po nim. Dlatego używałam go, no nie wiem, może z 5 razy na razie. No, zobaczymy. Ale jest bardzo, bardzo w ogóle polecany w świecie YouTube'owym, często jest wykupiony. I właśnie ta wersja z tym kwasem laktobionowym, bo są różne toniki właśnie z Lynii, są mocniejsze, są z kwasem salicylowym też, z tego co się nie mylę. No z różnymi tam kwasami. W każdym razie ten jest do cery wrażliwej, takiej suchej. Po zabiegach też ponoć można tego używać, żeby, mimo że jest kwasowy, żeby nawilżyć tą skórę, uspokoić. Także też uważam, że warty przetestowania. I ostatnia już rzecz do pielęgnacji twarzy i ciała ogólnie. Jest to, tutaj przepraszam, że tak wygląda to opakowanie, ale to już tak było od nowości. Nie wiem, coś tu jak się jakby na gorąco zgrzało, dlatego ta butelka jest taka niezaładna. I to jest też produkt ze Skintry. No, nie piłujcie teraz, proszę. Jakaś piła. Dobra, mam nadzieję, że będzie słychać. Jest to tonik do twarzy, prebiotyczny tonik pielęgnacyjny. Ja wzięłam tą, znaczy wzięłam, dostałam tą większą wersję z pompeczką i to jest po prostu kosmetyk moim zdaniem wszechczasów, bo to można używać jako sam tonik, jako krem, jeżeli Wam się na przykład, nie wiem, na szybko nie chce robić rozbudowanej pielęgnacji, jako delikatny, taki lekki krem, jako balsam do ciała. Ja na przykład mam taki problem, że tam smaruję, w ogóle dbam o twarz i tak dalej, ale z ciałem to tak różnie bywa, zazwyczaj mi się nie chce. Jeżeli chodzi o szyję, dekolt, to też często mi się nie chce, bo ja nie lubię, jak coś mi się tutaj klei, przykleja, a to jest idealne, bo jest o dosyć rzadkiej konsystencji, może Wam pokażę tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Widzicie? Takie jest bardzo lejące, więc jak to rozsmarujecie, to się bardzo szybko wchłania. Macie uczucie nawilżenia.
takiego wygładzenia. No po prostu to jest genialne i myślę, że to nie jest moje pierwsze opakowanie. I tak jak Wam w denku mówiłam, że chciałam bardzo kupić znowu taki mleczny tonik z Bielendy Professional, fioletowy, to niestety, ale albo, nie wiem, nie sprawdzałam teraz na stronie, ale jak sprawdzałam kilka razy w grudniu, to nie było go w ogóle dostępnego na stronie Bielendy, także mam to i uważam, że ten jest jeszcze lepszy. Także jeżeli miałabym wybrać naprawdę z tych wszystkich kosmetyków, co jest najlepsze, to bym powiedziała, że ten tonik. Jest jeszcze w mniejszej pojemności, jest tańszy. Dobra, wróćmy sobie może do twarzy, bo mówiłam o tych pudrach i w końcu ich nie pokazałam. To jest puder, który już też miałam i to jest puder Puff Cloud z Paese i on jest bardzo fajny pod oczy. Też daje takie wykończenie satynowe, nie widać go aż tak bardzo na twarzy. Taki lekki, lekki puder, ale bardzo, bardzo go lubię. A drugi puder to jest puder matujący, nie miałam go jeszcze, ale był polecany z Moia, z taką fioletową nakrętką. Jest to puder sypki ryżowy. Teraz mam puder matujący z Elfa i nie jestem zadowolona. W sensie on matuje, ale nie jest taki jak te pudry z Ecocery, że miałam wrażenie, że one są jakby też troszeczkę takie wygładzające. Ten, jak go nałożycie, ten z Elfa, to jest matujący, ale widać te wszystkie jakieś tam linie mimiczne. No zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Ten jest sypki, jeszcze go nie używałam, zaklejony. I z pudrów to by było tyle. Mam jeszcze z Moia rozświetlacz, też sławny rozświetlacz w kolorze Pearl Glow. I jest on naprawdę bardzo intensywny. Tutaj wygląda na taki bardzo ciemny, ale nie jest wcale taki ciemny. Nie wiem, czy teraz w tym świetle, bo wiecie, słońce świeci mocno, a tutaj jest tak dosyć ciemno w tym pokoju i takie dziwne jest światło, więc nie wiem, czy będzie widać. Teraz specjalnie go nałożyłam, żeby Wam pokazać. No jest taka bardzo ładna tafla, on też się nada do... A nawet tu jest napisane Face and Body. No, czyli do ciała też się nadaje. Ekstra bardzo ładny kolor i nawet mówię, jak ja jestem jasna, to się nie odcina jakoś. Mam nadzieję, że to widać. Co do twarzy coś jeszcze mamy? Mamy mydełko do brwi z Mio. Ja nigdy nie miałam żadnego mydła do brwi i stwierdziłam, bo też było bardzo polecane, że wypróbuję, ale tego się muszę stanowczo nauczyć, bo to nie jest taki hop siup. Na początku nałożyłam tego w ogóle tak dużo, znaczy wydawało mi się, że mało, ale nałożyłam tego tak dużo, że te brwi mi się w ogóle posklejały, to zaczęło zastykać, nie mogłam tego <laughs> wyczesać, także trzeba uważać z ilością. Ale jest to w formie takiej ala galaretki, tu widzicie, już mam pomoczoną tą szpatułkę. Ma taki słodki, fajny zapach, też mi się kojarzy z jakąś gumą mambą. No i zobaczymy, będę się uczyć tego używać. Co dostałam? Dostałam jeszcze kredkę z Maka, taką białą.
To jest taki, jak to się mówi? Kajal? Kajal? No taka kredka. O. Kojarzy mi się trochę z tą kredką z NYXa Jumbo. Do ust, coś co bardzo chciałam wypróbować, to jest olejek do ust z Moonish Natural. I też warto czekać na różne promki, bo on normalnie jest tam za 40 parę złotych, ale można go dostać za 20-24 złote. I był też bardzo, bardzo polecany, no ale na razie go nie otwierałam, bo mam kilka produktów do ust pootwieranych, także nie chcę wszystkiego naraz, wiecie, używać, żeby się nie zmarnowało. Do oczu mam jeszcze cień z Mystic i to też warto właśnie polować na promocjach, bo on jest w regularnej cenie na Kontigo za 20 chyba 1 złotych, a bardzo często jest za 4 złote, za 2 coś, także w ogóle takie śmieszne pieniądze. A jest przepiękny, daje taki blask na powiece, ale też bardzo często jest niestety wykupiony, także trzeba polować. Akurat mi się udało. No i mamy już tu ostatnie produkty. To są lakiery hybrydowe. Teraz aktualnie właśnie mam na paznokciach taki cappuccino, caffè latte. No taki kolor brązu, ale chłodnego brązu. I dostałam właśnie Luxurious Gel Polish, ale nie mam pojęcia, co to jest za firma. Pierwszy raz w ogóle się spotkałam. Stylowy nudziak, tak wygląda. Pierwszy raz się spotykam z tą firmą. Potem dostałam, to na stopach mam, ale wybaczcie, nie będę tutaj, <laughs> wiecie, nogi do kamery podstawiać. Glow Temptation, to już jest z Neonail i on jest taki bardzo, bardzo ciemny, bardzo, bardzo ciemna czekolada z drobinami, ale wygląda na taki bardzo, bardzo ciemny, ale dobrze, bo ja mam brokatowo akurat brązowy, także się przyda. I zwykły biały lakier, bo też ostatnio miałam sobie, robiłam Frencha, a nie miałam białego i czarny też mi się skończył, także bardzo się cieszę. Ogólnie trochę żałuję, że nie wzięłam sobie tej bazy z Indigo White Min, takiej białej bazy, bo czasami jak mi się strasznie już nie chce robić paznokci, to po prostu sobie kładę dwie warstwy tej bazy na to top i po prostu mam takie zadbane, mleczne paznokcie, no ale nie wzięłam. I ostatnia rzecz jest to ten olejek, co Wam mówiłam, co nakładałam na włosy i jest to Lux Oil od Wella Professional. Ja bardzo lubię ten olejek, już go miałam, a potem przez przypadek zamówiłam też z Welli Professional, ale inny. On miał tam dopiskę light. I tamten już tak ładnie nie pachniał, bardziej kwiatowo, no wiecie, co kto lubi, nie? I był lżejszy, więc mogłam jakby Dobrze i niedobrze, bo mogłam więcej go nałożyć, ale tak naprawdę po co więcej, jak ten jest bardziej treściwy, więc go używam mniej. I ten zdecydowanie dużo ładniej moim zdaniem pachnie, tak słodko, fryzjersko. Tamten też ładnie pachnie, tylko tak bardziej kwiatowo. Ale to jest totalnie mój zapach, bardzo, bardzo go lubię. On tak wygładza, nawilża i też fajnie się włosy po nim rozczesują, więc też Wam bardzo polecam. Dobra, skończyłam. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Dajcie znać, czy może znacie któreś z tych produktów. Jak się u Was sprawdzają. To by było na tyle w dzisiejszym haulu. Tak jak mówię, część rzeczy została w Polsce jeszcze w paczce i będzie do nas dążyć. No ale zobaczcie, i tak bardzo, bardzo długo trwał ten haul, także dobra, żegnam się, do zobaczenia, buziaki i pa pa.